Kochani, chciałabym Wam wszystkim podziękować za szybką reakcję i pomoc, którą okazaliście mi miesiąc temu. Bardzo mi pomogliście i ta pomoc nadal od Was płynie, za co Wam ogromnie dziękuję. Sytuacja wydawała się być bez wyjścia. Jedynie co przyszło mi do głowy w tamtym momencie, zwrócić się do Was o pomoc. Nie zostawiliście mnie. Reakcja nastąpiła natychmiast. Wojtek z Marcinem, Szymon byli jako pierwsi, tak jak na liderów przystało. Bardzo dziękuję Polonii z U K, która znając sytuację, w której się znalazłam ostatnimi czasy, wspiera mnie już od kilku miesięcy. Bardzo bym chciała, ale nie mogę, kochani, wymienić was wszystkich po imieniu z przyczyn wiadomych, ale wszystkich widziałam i każdemu z was bardzo, bardzo dziękuję. Tak jak pisaliście, nie jesteś sama i daliście mi na to piękny dowód. Dobro wraca, kochani, jestem tego pewna. Miesiąc temu leciałam na wiadomość, że mama w szpitalu i jest w ciężkim stanie. I już na lotnisku otrzymałam telefon od siostrzenicy, że lekarze powiedzieli, że mama może nie dożyć do wieczora. Później przepraszała mnie za to, że powiedziała mi to właśnie w tym momencie, ale rozumiałam, sama była to wiadomością zdruzgotana. Przywitała mnie na lotnisku. Pojechałyśmy od razu do szpitala. Mama leżała pod respiratorem. Miała problemy z sercem, płucami, na koniec z nerkami. Miała zamknięte oczy. Trzymałam ją za rękę, łzy leciały mi z oczu. Nie wierzę, to wszystko mi się śni. I jeszcze parę dni temu rozmawiałam z tobą godzinę przez telefon. Żartowałaś jak zwykle, a na koniec kazałaś pozdrowić męża i wnuka. Wszystko będzie dobrze, mamuniu, wszystko będzie dobrze. Trzymałam rękę mamy w swoich dłoniach, czułam, jak porusza palcami, czasami ruszała głową. Pracownicy szpitala mówili, że mama słyszy i reaguje. Tego dnia mama wypowiedziała tylko jedno słowo, imię swojej najukochańszej siostry, która odeszła kilka lat wcześniej. Powiedziałam do mamy, że przyjdę jutro. Wszystko dla mnie było jak we śnie. Pojechałyśmy do domu mamy. Do drugiej w nocy oglądałyśmy z siostrzenicą zdjęcia rodziny, a o godzinie siódmej rano otrzymaliśmy telefon ze szpitala. Mama odeszła w nocy o drugiej piętnaście. Zadzwoniłam do męża, przekazałam mu smutną wiadomość.
Za parę godzin już mąż do mnie oddzwonił. Mamy jeszcze jedną złą wiadomość, powiedział. Heniek nie żyje. Jaki Heniek? Zapytałam. Wujek. Rano zadzwonił i zapytał, co z twoją mamą, a po paru godzinach zadzwonił jego kolega i powiedział, że wujek właśnie zmarł. Długo nie rozmawialiśmy. Słyszałam, że jest przybity nieszczęściem, ledwo mówił, a ja nie byłam tą osobą, która byłaby w stanie go pocieszyć w tym momencie. Nie docierało do mnie, jak to jest możliwe. Przecież jeszcze wczoraj widziałam wujka w Warszawie, a od nich właśnie odjeżdżałam taryfą na lotnisko. Odprowadzał mnie razem z żoną do taryfy, przytuliliśmy się i ucałowali na pożegnanie. Życzyli mi spokojnego lotu. Płakałam na głos. Wujek nie miał własnych dzieci, a my z mężem stanowiliśmy jedyną jego rodzinę. trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku i najbliższe osoby z mojej i męża strony umierają w jeden dzień. Zadzwoniłam do przyjaciółki, opowiedziałam, co się stało i że martwię się o męża. Z jego chorobą takie stresy. Poprosiłam, aby pomogła mu w razie potrzeby. Mietku, przyjacielu, tobie też dziękuję, że dzwoniłeś do mojego męża, interesowałeś się, oferowałeś pomoc. Do tych, którzy stracili już swoją mamę, którzy zostali sierotami. Teraz i ja wiem, jak smakuje ból utraty. Niby oczy widziały, rozum rozumie, ale serce nie daje uwierzyć i przyjąć, że to jest na zawsze, że nie zobaczysz ukochanych oczy, nie dotkniesz dłoni, nie uściskasz w objęciach, nie usłyszysz głos w słuchawce. I nikt już cię nie będzie tak kochał jak mama. Nic z tego już nie będzie. Chyba że we śnie, kiedy mama przyśni się żywa i zdrowa. I tak zostanie już do końca moich dni. Dla tych, którzy mają mamę, życzę, aby żyła jak najdłużej w zdrowiu i radości. Jesteśmy dziećmi, dopóki żyją nasi rodzice. Ściskam was wszystkich. Dziękuję, że was mam.